Z poprzednich turniejów trzeci mecz rozgrywek grupowych to newralgiczny moment.
Jesteśmy na półmetku, już mniej więcej zarysowuje się końcowy układ tabeli.
Próbują rozegrać po skrzydle. Strzela! Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Blisko pole karne, może strzelać. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Świetne podanie. Będzie strzelał? Ależ wspaniale! I będziemy mieli wrzut z autu. Mateusz Kupczak. Próba odebrania piłki kończy się faulem i upomnieniem od sędziego. No, z tego miejsca można strzelać. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Prostopadłe podanie. Dobra interwencja obrony. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Babiarz! No, niecelny strzał. Widać, że jest załamany.
Mateusz Kupczak. Blisko już do bramki. Przeciwnicy przejęli. Złe podanie i strata w środku pola. Kędziora. No już blisko pole karne. Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują. Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Ładnie podciął piłkę, ale niestety za krótko dograł. Już blisko pola karnego. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Szansa! Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Za moment wznowią wrzutem z autu. No, może być groźnie. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Dobra pozycja do oddania strzału. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Blisko pole karne. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę. Akcja zatrzymana. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części. To trzeci dzień rozgrywek. Przypominamy, że trwa faza grupowa. Przed nami druga połowa, jak dotąd bardzo fascynującego spotkania.
Fascynującego i bardzo zaciętego. O zwycięstwie może decydować jedno zagranie. Zobaczymy, kto zostanie bohaterem spotkania.
Dalibor Plewa.
Odzyskali piłkę w środku pola. Podanie w tempo, ale piłka nie dociera do adresata. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Robi się niebezpiecznie. Dalibor Plewa. Jovanović. Próbują teraz skrzydłem. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Seria pięknych podań. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. No, z tego miejsca można strzelać. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Dobre to prostopadłe podanie. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Patryk Fryc. Cała seria pod... Będzie strzelał? Świetnie interweniuje. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Dobre przejęcie podania w środku pola. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ależ kapitalna interwencja. Znakomicie złapał. Kowal. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? No, zastanawia się, czy nie strzelać. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Babiarz. Dośrodkowuje. Dobra główka. Do końca regulaminowego czasu gry dziewięć minut. Groźnie, ale zdążyli na czas. Blisko pole karne, może strzelać. Czy będą prowadzili? Świetnie, brawa dla bramkarza. Jest gol! Bramka dająca prowadzenie w ostatnich minutach.
Nareszcie, co za radość na trybunach! To chyba był decydujący cios!
To mogło być kluczowe trafienie tego spotkania. Całkowicie zmienia to obraz meczu. No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Ależ okazja! Dobra okazja! Gol! Jest piłka w siatce! Brawo! Fantastycznie dzisiaj grają. Kolejny gol. Ich przewaga nad rywalami jeszcze się powiększa. Ależ pięknie poszli za ciosem. Spójrzmy.
Ekspresowo strzelili te dwa gole.
Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Cztery końcowe minuty regulaminowego czasu gry. Już blisko pola karnego. Może być groźnie. Przechwycił dośrodkowanie. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? dwa do zera, koniec spotkania, przekonywujący.